Ale teraz uwaga, ile tak naprawdę wydałem na to wszystko, a więc... No witam. Trochę mnie tu nie było, jak widać włosy mi się trochę zmieniły, ale ja jestem cały czas ten sam. Zebraliśmy się tutaj, żeby odpowiedzieć na nurtujące wszystkich pytanie, czyli ile to wszystko kosztowało. Już spieszę z odpowiedzią, ale najpierw postaram się nakreślić dla niewtajemniczonych trochę kontekst całej podróży. A więc przechodząc do konkretów, to cała wycieczka trwała jedenaście dni. Zaczynałem w Brukseli, kończyłem w Brukseli, ale pomiędzy jeszcze był Hongkong i Paryż. Możecie się zastanawiać, dlaczego Bruksela? Skąd ta Bruksela? Czy nie lepiej było od razu polecieć do Paryża i z Paryża polecieć do Hongkongu? A no, już tłumaczę. Wyglądało to tak, że w Paryżu są strasznie drogie noclegi, a jak mówiłem wcześniej, mam rodzinę w Brukseli, więc opłacało mi się bardziej polecieć do Brukseli, przespać się tam u właśnie mojego kuzyna za darmo, no i później pojechać autobusem za te sześćdziesiąt złotych na lotnisko w Paryżu. Do Belgii leciałem z Poznania, bo z Poznania tak naprawdę były tanie loty, a ja mieszkałem w Poznaniu, więc nie musiałem płacić dodatkowo za dojazd. Do Paryża, tak jak mówiłem wcześniej, na lotnisko dostałem się Flixbusem. Flixbus niedużo kosztował, chyba sześćdziesiąt złotych z tego co pamiętam. No i później już z Paryża lot do Hongkongu dwunastogodzinny i jestem na miejscu. I nie ukrywam, że było to jedno z najtrudniejszych sześciu dni w moim życiu. Nie ze względu na to, że był potrzebny jakiś wielki wysiłek, tylko może dlatego, że było tak gorąco i tak wilgotno, przez co nie dało się tak naprawdę oddychać dobrze. Tutaj w Polsce nie doświadczamy takiej pogody, więc strasznym szokiem to było dla mojego ciała po prostu znalezienie się w takich warunkach. Ale po trzech, dwóch dniach już jakoś dało się przystosować i jakoś dało się funkcjonować. Później po całym Hongkongu, po wszystkich atrakcjach wróciłem do Paryża znów. E, tym razem nie wiem dlaczego, ale w tą stronę lot trwał czternaście godzin. Co prawda trwał te czternaście godzin, ale te czternaście godzin zleciało mi szybciej niż te dwanaście tak naprawdę. No i później kolejne dwa dni w Paryżu całe. Oczywiście przebiegane, jak mogliście zauważyć, przespane w autobusie, to nie był za mądry pomysł, nie powtarzajcie raczej tego, chyba że chcecie podróżować budżetowo, no to wtedy jakby to jest tak naprawdę jedyna korzystna opcja, z której możecie skorzystać. Później z Paryża wróciłem znów do Belgii, posiedziałem chwilę jeszcze u mojego kuzyna, no i w nocy wylot miałem do Warszawy tym razem, nie do Poznania, tylko do Warszawy. Z Belgii do Warszawy o godzinie szóstej pięćdziesiąt, w Warszawie byłem gdzieś tak po ósmej, no i z Warszawy naszym kochanym Intercity polskim wróciłem do Poznania. To teraz przejdźmy do kwestii interesującej wszystkich najbardziej, czyli wydatków. Oczywiście miejcie na mnie poprawkę, bo ja to robiłem strasznie budżetowo i chciałem pojechać za jak najmniej, żeby sprawdzić tak naprawdę limit tego, jak tanio można to zrobić. Oczywiście wy nie musicie tak robić, wy nie musicie się męczyć, tylko oczywiście będzie się to wiązało z tym, że trzeba więcej zapłacić, więc to jest taki jeden minusik. Podzieliłem to wszystko na sześć kategorii, żeby łatwiej to było spisać i pierwszą kategorią są loty. Za loty zapłaciłem w sumie tysiąc sześćset pięćdziesiąt dziewięć złotych, tak? Tak, tak. To też loty do Hongkongu, więc to jest lot Poznań-Bruksela, Paryż-Hongkong, Hongkong-Paryż i Bruksela-Warszawa. Możecie się zastanawiać, jak, jak ty to zrobiłeś, jak ty to zrobiłeś, że w tysiąc sześćset złotych zmieściłeś się z tyloma lotami i to jeszcze jeden na koniec świata, na inny kontynent. Jak to się stało w ogóle? A już śpieszę z odpowiedzią. Sprawa wygląda tak, że rząd Hongkongu stworzył kampanię, w której po prostu je refundował z racji tego, że był COVID, z racji tego, że nie mieli turystów przed kowida, to stwierdzili, a Teraz będziemy refundować bilety i po prostu za strasznie niską cenę można było polecieć do Hongkongu. Cena za sam bilet do Hongkongu to jest tysiąc czterysta trzydzieści dwa złote. Cena za wszystkie bilety to jest tysiąc sześćset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Szybka matematyka i wychodzi tyle za loty nie do Hongkongu. Następną z kategorii jest transport i na transport wydałem tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych. I te tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych to wlicza Flixbusy, metro i inne pociągi. Flixbusy to oczywiście wiemy, co to są Flixbusy. Flixbusem jeździłem z Belgii do Francji, Flixbusem jeździłem na lotnisko w Belgii, bo było oddalone od stolicy. Metrem jeździłem w Paryżu, metrem jeździłem w Brukseli i metrem jeździłem w Hongkongu. I to najwięcej. A co do innych pociągów, to jest na przykład przejazd do Wersalu, czy też tutaj może to nie są akurat pociągi, ale komunikacja miejska naziemna, autobusowa w Hongkongu też się w to wlicza. Czy czterysta dziewięćdziesiąt siedem na jedenaście dni to jest dużo? Nie wiem. Wydaje mi się, że nie. Ja też po prostu nie dawałem rady z tymi temperaturami, dlatego też musiałem korzystać z komunikacji miejskiej, żeby chociaż trochę się schłodzić. Problemem w Hongkongu była temperatura, dlatego korzystałem z komunikacji miejskiej, a problemem we Francji było to, że byłem po prostu <laughs> zmęczony tym wszystkim. Po tych dziesięciu dniach już po prostu nie dawałem rady chodzić, więc trzeba było jeździć tym metrem. Kolejną kategorią jest jedzenie. Jak mogliście się już domyśleć z tych filmików, które były wcześniej, ja nie jestem zbyt wielkim smakoszem i ja nie jeżdżę na wycieczki tylko po to, żeby zjeść i żeby posmakować nowych rzeczy. Jakoś mnie to nie ciągnie w ogóle. Wiem, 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 że to jest dziwne. Wiem, że dużo ludzi właśnie jeździ tylko po to, żeby zjeść. No i ja wolę sobie popatrzeć i pochodzić po różnych miejscach, więc za jedzenie w całości za jedenaście dni może brzmieć to trochę śmiesznie, tym bardziej, że to była zagranica. Wydałem trzysta sześćdziesiąt trzy złote. Ja, jak to możliwe, że trzysta sześćdziesiąt trzy złote w jedenaście dni? To niektórzy w Polsce potrafią wydać więcej niż trzysta złotych w jedenaście dni, ale to wyglądało tak, że w Belgii tak naprawdę miałem jedzenie. Mój kuzyn mnie gościł, więc on stawiał jedzenie. Oczywiście chciałem oddać, ale on nie chciał, ale to mniejsza z tym. We Francji żyłem na jakichś bagietkach, więc to jest też niższa półka. Był ten jeden wrapik z hummusem, był strasznie dobry. To był chyba najdroższy posiłek, który miałem we Francji. No a w Hongkongu wyglądało to tak, że mniej więcej wydawałem tak pięćdziesiąt czterdzieści złotych dziennie. No tam taki standardowy obiadzik kosztował właśnie te około pięćdziesiąt złotych. Ja też nie jadłem mięsnie, więc moje dania były tańsze tak naprawdę. No tak, tak udało mi się zaoszczędzić po prostu. Wydaje mi się, że te trzy stówki to jest strasznie dobry wynik na to wszystko. Następną kategorią jest spanie. Jeżeli chodzi o spanie, to spanie tak naprawdę liczy się tylko w Hongkongu, bo Flixbusy z Francji liczą się do transportu, a w Belgii spałem u mojego kuzyna, więc to było darmowe. Więc za całość mojego pobytu w tym mieszkanku, które widzieliście, o ile można to nazwać mieszkankiem, bardziej pokój, klatka, coś takiego, zapłaciłem czterysta siedemdziesiąt złotych. czterysta siedemdziesiąt złotych za dni siedem. To jest mało. To jest strasznie mało. Jakby te czterysta siedemdziesiąt złotych usprawiedliwiało to, co się tam działo w środku, ten cały zwierzyniec.
Więc nie mam problemu o to, jak po prostu wyglądało to wnętrze tego, tego pokoiku. Przedostatnią kategorią są atrakcje, czyli najważniejsza rzecz tak naprawdę tego całego wyjazdu. Cały plan był wypchany jakimiś różnymi atrakcjami, ciężko czasem było zdążyć z jednej na drugą. To był główny element tego całego planu i tutaj też się zaskoczyłem, bo myślałem, myślałem, że wydam zdecydowanie więcej, ale nie było aż tak źle. Tak naprawdę większość rzeczy w Hongkongu była darmowa, do dużej ilości rzeczy były zniżki studenckie, te polskie studenckie legitymacje też były honoryfikowane, więc super. Za wszystkie atrakcje zapłaciłem trzysta osiemdziesiąt złotych. trzysta osiemdziesiąt złotych i to wlicza atrakcje w Belgii, czyli tamte muzea, reszta była darmowa. Atrakcje w Hongkongu ich było mnóstwo, więc nie będę już teraz wymieniać. Najdroższa atrakcja w Hongkongu to był wjazd na ten wieżowiec najwyższy stupiętrowy. To kosztowało całe zawrotne sto złotych, czyli jakby jedną trzecią, trochę może więcej niż jedną trzecią całego majątku wydanego na atrakcję. No i atrakcje w Paryżu, czyli też większość była darmowa, bo nie skończyłem jeszcze dwudziestu sześciu lat, więc miałem darmowy wstęp do wszystkich muzeów. Plus jeszcze wejście na Wersal, znaczy ogrody w Wersalu. Ogrody tylko były płatne czterdzieści jeden złotych. trzysta osiemdziesiąt złotych to może wydawać się mało, ale jak widzieliście, to te, przez te ostatnie jedenaście dni miałem co robić, zdecydowanie było co robić. Plan był cały czas wypchany, ja cały czas gdzieś biegałem, cały czas coś widziałem nowego, więc to nie jest tak, że za mało pieniędzy nie da się fajnych rzeczy zobaczyć. No i ostatnią kategorią, tak naprawdę najlżejszą, są pamiątki. No nie wydałem najmniej, czyli zawrotne sto siedem złotych. Jak wiecie, byłem w Chinach, a Chiny słyną z tego, że są tanie rzeczy takie duperele, więc ja za magnesy zapłaciłem strasznie niewiele, za pięć magnesów zapłaciłem dziesięć złotych. To jest niewyobrażalna cena dla kogoś, kto mieszka nad morzem, to za jeden potrafię zapłacić dziesięć, a tutaj miałem pięć za dziesięć złotych. Tak samo bryloczki, miałem cztery bryloczki za piętnaście złotych. To jest po prostu miasto deali. Tam się jedzie po to, żeby kupić je w pamiątki. Ja na szczęście tych pamiątek nie musiałem dużo kupować, więc też dużo nie wydałem. Oczywiście oprócz magnesów i bryloczków kupiłem jeszcze coś do jedzenia dla mojej babci specjalnie. Ona chciała strasznie coś nowego spróbować, dlatego kupiłem te właśnie chipsy rybne, o których wspominałem, i te dziwne kalmary. Na szczęście mnie nie zatrzymali na lotnisku. No i oprócz tego jeszcze herbaty. Chińskie herbaty. Wszyscy chcieli spróbować. Oczywiście koniec końców im nie smakowało, ale spróbować spróbowali. To się liczy. Uważni widzowie już wiedzą dokładnie, ile wydałem za wszystko, sumując poprzednie wydatki. Ale teraz uwaga, ile tak naprawdę wydałem na to wszystko, a więc trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt sześć. Czy to dużo? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że to jest bardzo mało, patrząc na to, gdzie byłem, co zobaczyłem i ile robiłem. Ta kwota to jest oczywiście trochę oszukana kwota, bo skorzystałem z tej refundacji rządu Hongkongu. No ale jakby nie patrzeć, tyle zapłaciłem, to tyle było. A czy to dużo, czy to mało, możecie napisać w komentarzu. Chętnie poczytam wasze opinie na ten temat. Teraz kończąc już kwestie cenowe, zgrabnie przechodząc do kwestii planowania. Nie wiem, czy pamiętacie, jeszcze w pierwszym odcinku z Belgii pokazywałem, jak ten plan wygląda. Był dosyć obszerny i trochę czasu zajęło mi go robienie. Oczywiście dla wszystkich chętnych udostępnię go w komentarzu, tam jest link, możecie sobie wejść, możecie go pobrać, możecie popatrzeć, możecie podpatrzeć, jak to się robi. A cały plan mniej więcej wygląda tak.
Tak, wiem, jest dosyć napaćkane, ale wydaje mi się, że jest dosyć prosty do ogarnięcia. Rozpisanie tego całego planu zajęło mi około miesiąca tak naprawdę. Tak, wiem, że to jest dużo, ale nie śpieszyłem się z tym jakoś wielce i też chciałem, żeby wszystko było dopracowane co do minuty po prostu. I jak widać, opłaciło się, bo wyszło wszystko idealnie. Jeżeli chodzi o legendę do tego planu, to nie jest to aż takie trudne do odczytania, jak mogłoby się wydawać. Oczywiście na górze mamy dni, po lewej mamy godziny, no i przy każdej atrakcji jest napisana godzina, o której wchodzimy. Później stosowałem jeszcze taką nomenklaturę, że wpisywałem najpierw godzinę, o której jestem, później znak większości, czyli ten, i później o której wychodzę stamtąd. Tak, żeby było łatwiej po prostu ogarnąć, ile mam czasu pomiędzy jeszcze rzeczami. W nawiasach umieszczałem dodatkowe informacje, czyli na przykład pełna nazwa obiektu, czy gdzie to się znajduje, czy od której jest otwarte. No i na czerwono są zaznaczone jeszcze bilety do kupienia. Oczywiście tych czerwonych pól było znacznie więcej na początku, później dokupiłem te bilety, ale te, które kupowałem na ostatnią chwilę, zaznaczone są jeszcze na czerwono. Kolory pomarańczowy, żółty i niebieski odpowiadają różnym krajom. Pomarańczowy to Belgia, żółty to Francja i niebieski to Hongkong. Wydaje mi się, że ta metoda planowania jest najbardziej efektywna i zarazem też efektowna, bo każdy, kto widział ten plan, był pod wrażeniem takiego giganta. Tak jak wspomniałem na początku, wszystko jest udostępnione w opisie, możecie wejść, pobrać, zainspirować się. Mam nadzieję, że pomogłem. A no i też możecie zobaczyć, jak dokładnie przebiegała wycieczka, ile miałem czasu pomiędzy niektórymi rzeczami. Disclaimer, wywaliłem niektóre rzeczy. Tą rzeczą jest, już mówię, góra Tai Mo Shan, bo niestety nie miałem siły po poprzednim dniu wspinać się jeszcze na nią. I to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Mam nadzieję, że zainspirowałem kogoś do takiej wycieczki, bo jak widzicie, to nie jest aż taka droga inwestycja, a strasznie fajnie można spędzić czas i strasznie dużo można się nauczyć. Możecie napisać w komentarzach, jak wy robicie plany, jak wy się za to zabieracie, jaki macie workflow do takiego przedsięwzięcia. Chętnie o tym poczytam i chętnie dowiem się więcej sam. A więc tak, miło było mi was gościć i do usłyszenia następnym razem. See ya!